Co ja najlepszego zrobiłam? Co ja najlepszego zrobiłam? Garnek na gazie zostawiłam i poszłam spać. Co ja narobiłam? Cała kuchnia spalona, meble spalone, cały sufit obkopcony. Co ja najlepszego zrobiłam? Matko jedyna.
To ile pani gotowała ten rosół?
14 godzin, panie, 14 godzin rosół gotowałam, a w góry miałam jechać. A, to teraz będę miała góry. Kurde, po drapce sufit malować, a nie Kasprowy, Giewont, o matko.
A nie była pani przypadkiem ubezpieczoną u agenta z Naruszewa?
No byłam.
No.
Ale co z tego? Co z tego? To z mojej winy. Ja ten rosół na gazie zostawiłam. To moja wina. Tego ubezpieczenie nie obejmie.
Ale agent z Naruszewa ubezpiecza i takie warianty.
Naprawdę?
No.
To może te góry to jeszcze nic straconego?
No to ja idę dogaszać, a pani niech się pakuje na te góry.
Takiego Janicka serduszko by chciał. A czy Twoja polisa ma w zakresie rażące niedbalstwo? Chętnie to sprawdzę. Przedyskutujemy temat, przeanalizujemy sytuację. Jak już mieć polisę, to taką, która działa.